Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie ryby na czytanie miesięczne na miesiąc czerwiec. Czytanie oczywiście będzie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Weźcie to pod uwagę. Bierzcie tylko to, co dla Was, a resztę zostawcie. Um, serdeczne podziękowania dla osób subskrybujących, komentujących yy, mój kanał, no i polubiających moje filmiki. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna i z całego serduszka za nie dziękuję. No dobrze, zobaczmy, co u Ciebie, raczku, w tym miesiącu. Zaczynamy od mm, przesłań. Od przesłań. Przesłanie dla raka na miesiąc czerwiec. I przesłanie od aniołów. Coś tutaj będzie się zmieniać, jak rzeka tutaj płynie sobie i zabiera wszystko po drodze ze sobą, więc coś tu będzie się może oczyszczać w Twoim życiu. Coś zmienia, płynie, rusza, do przodu idzie. I jesteś we właściwym czasie i we właściwym miejscu teraz. To jest ten moment, to jest ta synchroniczność, do której mm, Twoja dusza Cię przyciąga. Więc tutaj idziesz jak z nurtem rzeki właśnie w ten czas, w ten moment, który jest dla Ciebie najlepszy. I trzeba tutaj to zauważyć i wykorzystać, bo to jest ten czas. Zobaczmy, który znak będzie dla Ciebie bardzo ważny w tym miesiącu. Też ryby. Też ryby. No co ja mówię? Rak. Co ja z tymi rybami? To też rak. Rak, rak. Rak bardzo ważny w Twoim życiu w miesiącu czerwcu. No dobrze, to zaczniemy od wyzwania. Jakie wyzwanie Cię czeka? Trudne do pokonania w tym miesiącu. Wyzwanie miesiąca czerwca dla raka.
Wyzwanie dla raka. Miesiąc czerwiec. <clears throat> Paź buław. Co Ci w tym pomoże? Stabilizacja, podstawy. Mhm. Cztery buławy. No, gorąco będzie w tym miesiącu, Ci powiem. Masz same buławy. Będzie się działo. Co Ci będzie przeszkadzać? Dwa miecze. I w tle mamy też kochanków. Więc albo takie dogadywanie się, albo właśnie ten problem z podejmowaniem decyzji, że trzeba się nauczyć wybierać. Także tak, Twoim wyzwaniem jest właśnie to działanie. Paź buław, on się uczy, dopiero wchodzi w coś takiego, żeby mm, nie bać się, nie wstydzić, tylko działać. I tutaj działać y, z taką pewnością siebie, dążyć do tego bezpieczeństwa, żeby tworzyć takie sto-, solidne fundamenty. A może Ci tutaj też pomóc w tym baran, ktoś spod znaku barana, w tym, tym działaniu, w pobudzeniu Cię do, do działania. No a przeszkodą, przeszkodą może być ktoś spod znaku wagi, ale też trudność z podejmowaniem decyzji. Musisz tutaj być bardziej stanowczy, stanowcza. Mhm. Podejmować te decyzje, nauczyć się tego. Zobaczmy, jakie energie dla Ciebie, raczku. Energia na cały miesiąc. I cesarzowa na, na spodzie. Słuchajcie, no zacznie się troszkę mm, tak, że trzeba będzie przeoszczędzić ten tydzień pierwszy, no nie wydawać tych pieniędzy, nie inwestować. Mm, energia takiego zatrzymania, trzymania się kurczowo, jakiejś osoby też możliwe.
E, jakaś zmiana, przeznaczenie, koło fortuny dla Ciebie tutaj w tym miesiącu zadziała i coś się zmieni. I tutaj oczekiwanie na większe pieniądze, na lepsze możliwości, bo coś tu zadziałasz, coś się zmieni, jakieś możliwości się przed Tobą ukażą. E, ważna persona dla Ciebie to tutaj jest król e, mieczy. Ktoś ze znaków powietrznych, mm, bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie. Ktoś tutaj wykształcony, może to być jakiś lekarz, może być prawnik, może mieć jakieś tutaj znaczenie w Twoim życiu w miesiącu czerwcu. Może być też yy, ktoś, kto wykłada na uniwersytecie, jakiś nauczyciel na wyższych yy, studiach. Ale to też może być Twoja energia, że właśnie z tej takiej biedy, może nie biedy, ale gdzie nie, nie było Cię stać na to, żeby sobie pojechać na wakacje, musiałeś tak mm, ciułać te pieniążki, trzymać, żeby no, przeżyć od pierwszego do, do pierwszego, to tutaj przyjdzie jakaś zmiana e, i pojawia się możliwość, tak? Będziesz oczekiwać, ta cierpliwość będzie wynagrodzona, bo możliwe, że dostaniesz lepsze stanowisko, bo to też może oznaczać jakieś wyższe stanowisko. A jesteś w tym czasie, w którym powinieneś być i to trzeba wykorzystać, te możliwości. Tylko pamiętaj o tym, żeby to było stabilne, żeby e, wszystko przemyśleć, przeanalizować i fundamenty tego nowego Twojego działania, tego nowego e, miejsca w Twoim życiu, bo to jest coś nowego, tutaj się dopiero do tego e, uczysz wejść, więc pamiętaj o tym, bo ta brama jest otwarta, tak? Tutaj budujesz tą stabilizację, ale żeby te fundamenty były e, takie stabilne i nie wahać się. Mm, otwórz oczy i uszy na wszystko i, i nie bój się podejmować tych decyzji. Dobrze, zobaczmy, co u Ciebie w uczuciach. Uczucia dla raczka w miesiącu czerwcu.
Ktoś tutaj się uczy, szuka różnych możliwości, żeby wyjść z jakiejś pułapki, bo ty jesteś tu zawieszony uczuciowo. Coś cię tutaj no, w tej sieci trzyma. Jest jakiś problem, który musisz przepracować, prze, przeanalizować, spojrzeć na niektóre sprawy z innej strony. Pojawia się tutaj też mężczyzna. Duże uczucia. Może to być twój ojciec, który ci tutaj pomaga, wspomaga, ale może być też mężczyzna dla ciebie. Chociaż widać, że nie wykorzystasz tej szansy przez to, że tutaj jakiś problem wcześniej był i, i boisz się zaufać, boisz się otworzyć na jakieś uczucie, <clears throat> bo tu mamy żal i odejście, odejście od kogoś, od czegoś. Chyba że ten mężczyzna, który pojawi się w twoim życiu, pozwoli ci zostawić przeszłość za sobą i idziesz w kierunku miłości i szczęścia. Też tak może być. Tu jest to, że idziesz z biegiem rzeki, więc możliwe, że tu się rozwijasz, oczyszczasz. Ten mężczyzna może ci pomóc. Zobacz, to jest rak. Ten mężczyzna może być spod znaku raka właśnie, który pozwoli ci zostawić tą przeszłość za sobą i idziesz dalej, ale możliwe też, że to jest powrót do jakiejś osoby, do tej osoby właśnie. W tle mamy jakieś y, tajemnice, księżyc do wyjaśnienia, albo też y, ważne są sny, może warto zwracać na nie uwagę. One ci mogą dużo powiedzieć. No dobrze, teraz finansowo. Co u ciebie w finansach? Finanse, praca, raczku. Pierwszy tydzień takie zatrzymanie, właśnie tutaj widać, że tu się nic nie dzieje, tutaj trzymasz te pieniądze, tutaj trzeba troszeczkę poczekać. Może jesteś na urlopie, a może chwilowo jesteś na zwolnieniu lekarskim ten pierwszy tydzień mm, miesiąca czerwca. Ale też tutaj może myślisz nad czymś, bo tu mamy cesarza. Cesarz to jest ktoś konkretny, kto mm, myśli strategicznie i dąży do rozwoju, do jakiegoś polepszenia warunków. Może tu się pojawia szansa na, na jakiś awans. Tylko tutaj trzeba uważać, bo ten mężczyzna może troszeczkę nieuczciwie, e, może nie ten, Ale twoja strategia może być troszeczkę nieuczciwa tutaj względem innych. Tu jest jakbyś wykradał czyjś pomysł. Albo ktoś podbiera ci pomysły. Ktoś tutaj ci nieuczciwie z tobą współdziała. Tutaj trzeba uważać na takich ludzi, nieuczciwych złodziei. Eee, nie inwestować, przepraszam, nie inwestować może właśnie w coś, co ci ktoś podpowie, zanim nie sprawdzicie wszystkiego. Chociaż widać tu na końcu mamy króla pentakli, czyli ten awans, tak jak tu widać, król, król, tu są awanse, tu jest możliwość polepszenia swoich warunków, tylko może ta twoja strategia jest nie do końca uczciwa, tak? Tutaj kogoś mm, pozbawisz mm, szansy, wchodząc w to miejsce. Ale ta szansa widać tutaj się, ty czekasz na ten rozwój. Może coś tutaj, no nie wiem, po kryjomu wchodzisz, może ktoś cię yy, tak tymi tylnymi drzwiami wpuszcza na to miejsce, nie? Coś tu jest takiego właśnie, że jakby ktoś ci pomógł wejść na stanowisko wyższe. Mhm. Bo tutaj widać polepszenie warunków, jakieś awanse. No chyba że tutaj ten mężczyzna jest taki ważny, który ci pomoże właśnie wejść na to miejsce. Ale czuję, że to jesteś ty, że ty tutaj awansujesz, że to jest coś, co będzie lepsze dla ciebie. Idziesz z biegiem rzeki, synchroniczność, to jest ten twój czas na właśnie odnajdywanie siebie, do czego jesteś stworzony. I tu nie ma się, tutaj te wahania mogą cię zgubić. Zobaczmy, jaka rada jeszcze na cały miesiąc dla raczków. Mhm. Rada, skorpion. No, może to być też skorpion. Tu mamy, żeby nie żyć iluzją, tak? Zastanów się, czego tak naprawdę chcesz i dąż do tego. Bo tutaj za dużo w twojej głowie się dzieje i chciałbyś to, i chciałbyś tamto, czy chciała. Trzeba tutaj się skupić na, na jednym i właśnie tak jak mówiłam, te fundamenty mają być porządne. Nie można zaczynać kilku rzeczy naraz i oczekiwać, że to będzie wszystko zrobione, że to się ziści, bo nie, tutaj trzeba po kolei. Może masz to wszystko w głowie i warto tak po kolei spełniać. Skupić się na jednym, zakończyć, zacząć następny. Nie żyć iluzją, nie żyć jakimś wy, wyamiga, <laughs> jakimś wyobraźnią. E, niespełnionymi jakimiś życzeniami, tylko właśnie je spełniać po kolei, po kolei, na porządnych fundamentach, czyli konkretnie wybieracie, co chcecie i działacie, nie odpuszczacie właśnie, nie odpuszczacie. To jest ważne dla Was, nie żyć iluzją. A co Twoja dusza ma dla Ciebie? Co ma dusza do powiedzenia Tobie, raczku? No zobacz. Odwróciło mi się. <laughs> No bądź kreatywny. Bądź kreatywny. Wykaż się. Mhm. I? No i zobacz, pielęgnuj tą roślinkę. Tak jak mówiłam, nie możesz żyć iluzją, robić wszystkiego naraz, tylko bądź kreatywny i pielęgnuj tą jedną rzecz. Yy, zaopiekuj się nią, żeby wyrosło. Tutaj też czekasz, aż wyrośnie. Musisz się nauczyć cierpliwości i zaopiekować się tą jedną rzeczą, żeby ona wyrosła na piękną roślinkę. Prze-, mm, przenośnie oczywiście. No. Dziękuję Wam, raczki, i życzę udanego miesiąca.